Czekajcie. Cześć widzowie, z tej strony oczywiście GR Marchocice, zapraszam na odcineczek. No i już wam mówię, widzowie. No kombinujemy już naprawdę mało. Powiecie, w końcu on skończył te żniwa w tym farmingu, na tej serii. Tak, skończyłem praktycznie, została mi ta działka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć działek ostatnich po żniwach. Powiesz, chłopie, ile byś ten... Po live jeszcze muciłem, muciłem i muciłem, aż skończyłem. Także no. Tu będzie powiększona ta działka, będzie miała 7 hektarów. Ale to z czasem, a na razie nie, może po dopłatach zobaczymy, jak to tam będzie z tymi dopłatami, bo trzeba nawozów dużo kupić. Obornik trzeba rozlewać, gnojowice, jak nie będzie obornika, to gnojowica. I powinienem sobie jakoś, muszę sobie dać radę, później pojeździć New Hollandem, grabiorką i pograbić, bo ten kombajn, ten co ja mam teraz, to on tak wąsko, wiecie, kosi. Masakra ogólnie. Także widzicie, widzowie, tak to wygląda. Zaraz będziemy jechać, żeby to posprzedawać, ale to jeszcze trochę. I kombajn się wymęczył, widzicie, ma już 22 godziny non-stop w ruchu, tak? Ja go tylko na chwilę gasę i cały czas pracuję, pracuję, no. Tu ktoś mi napisał. A, dobra. Także no, także jak widzicie, widzowie, tak to wygląda. Kombinujemy oczywiście. Jutro oczywiście idę na szczepionkę. Nieważne jaką szczepionką się będę szczepił, ale będę się szczepił. Powiem tylko tyle, że dobrą będę się szczepił.
Także widzicie, widzowie, źle nie ma. Ja też nie narzekam, bo musimy tutaj pokończyć te żniwa, pozwozić to wszystko dla krów. Wiatr może starszy, zobaczymy, najwyżej się coś na szybko, jakąś bitkę zrobi. Zobaczymy. Zobaczymy, zobaczymy. Także widzicie, kombinujemy, widzowie, czekajcie. O, kombinujemy sobie. No, chcę, no, mam nadzieję, że uda nam się to dzisiaj przynajmniej większość działek skombinować, bo na pewno, no w sumie mogę siedzieć i tak jutro mam na szczepionkę to. Także jak widzicie, widzowie, skombinujemy to, pojedziemy w rzepak, później pojedziemy w pszenicę na ostatnią działkę, która się znajduje właśnie na tej wsi, później mam dalej. Także no, a innej wsi, no nie. Tam zostały mi tylko 3 pola, więc... Także zobaczymy, jak to tam będzie, widzowie. Bo widzicie, ja na chwilę obecną 70% i będzie bogato jest. Także no. Czekajcie, widzowie, co się... Coś jest, że nie idzie wrzucić, dobra. No właśnie, bo się skraca i nie ma już jak dopełnić. Ale przejedziemy, tak, zobaczymy, ile będzie w zbiorniku. Nie wiem, czy będzie cały, no pewnie będzie cała. No i tak trzeba wszędzie, na większość działek z grabiarką przyjechać, tak i tak, więc... A niektóre tylko nie trzeba z grabiarką, więc... No tak, w następnym sezonie na pewno będzie rozważany zakup kombajna, czegoś pewnie jeszcze, pewnie ładowarki, maszyn do ziemniaków.
I jeszcze może czegoś zobaczymy. O, przyczep. Przyczep na pewno. Zobaczymy, jak nam da zboże. Postaram się zrobić, żeby wszędzie było nawożenie 100%. To. Także widzicie, widzowie, tak to wygląda. My sobie oczywiście kombajnujemy, bo jakby inaczej. Widzicie, kombajn mi się zepchał bardzo. Dobra, czekaj. Zobaczymy. No i tak. Ja nie wiem, ile tutaj procent będzie. 50 już jest. Trzeba tutaj zmieścić wszystko tutaj, by było najlepiej pomieścić. Zobaczymy. Dobra. No, tutaj skończymy. I będzie spokój z jęczmieniem na chwilę obecną. Się pojedzie sprzedać chociaż tą jedną przyczepę. Bo blisko to mogę latać, no. Tak, tam też będę musiał pozwolić, tu sprzedał. Na pewno nie, w którymś sezonie będą tutaj silosy. Wiecie, wyższa cena była. Na chwilę obecną musimy po żniwach ten od razu bezpośrednio sprzedawać, ale przyczepy to sobie jeszcze kupimy, więc nawet upatrzone są. Mogę wam pokazać w następnym sezonie przyczepy, jakie są upatrzone.
To jest na pewno która. To... Nie no, nie to. Taka. Taka, na którą wchodzi z nastawkami. Nie wiem, może kupimy ją, zobaczymy. No na pewno przyczepę, którą będziemy kupować, to będzie ta zielonkawa. Tą byśmy musieli kupić. 12 litrów. O, no z nastawkami. Był wtedy bagato. No zobaczymy. To byśmy mogli jeszcze kupić. O tej, no. Trochę byśmy tych przyczep mogli sobie kupić, no. Taka też by się przydała, no. No, wymyślimy coś. Także no. Wymyślimy. Także widzicie widzowie, tak tutaj wyglądają sianokosy, nie sianokosy, tylko Jezu, mi się duś myli, żniwa, żniwa. Chcę pokończyć, niedługo u nas będą w Marchocicach, ale to jeszcze z miesiąc pewnie będzie i będą zbiory do koszenia. Oczywiście postaram się dla was coś ponagrywać, jak chłopaki koszą, bo wiem, że bardzo lubicie chłopaków, którzy na kombajnach pracują, widzowie. Tam jest pan Witek, wujek Paweł. Ktoś jeszcze? No chyba to tylu. Może jeszcze kogoś uda mi się nagrać, zobaczymy. Także zobaczymy. Także widzicie widzowie, tak to wygląda. No, powolutku, tak jak widzicie.
Także widzicie, widzowie, tak to wygląda. Pokończymy to i zobaczymy, co z tego wszystkiego będzie, no nie. Albo kombajnowanie, tak jak widzicie, i trzeba to pokombajnować. Skombajnować to wszystko. Na skup zawieźć. Tak. Przyczep mówię, że będzie dużo, żebyście się nie pytali. Po co ci tyle przyczep? Będą potrzebne najwidoczniej. To będzie z przyczep, to będzie pewnie ta kupiona, ta. Ta chyba z nastawkami, no nie, no ta z nastawkami będzie też kupiona, ta też. Także ich trochę tych przyczep będzie. Tylko, no właśnie, czekajcie. A, dobra, to mogę podpiąć, tak? Tak. Jeden po drugą wtedy podepnę. Kupimy jeszcze D i podepniemy. A, moglibyśmy jeszcze tam kupić, nie? Zobaczymy. Będzie tych przyczep zakupionych, będzie, bo to cały czas się będziemy rozwijać, no. Przepraszam, jak to było słychać sobie pierdłę. Ale dobra. Także widzicie, widzowie, już mi naprawdę niewiele zostało tego pola. Chciałem dzisiaj na odcinku skończyć to pole i zabrać się po odcinku za następny, żebyście widzieli. A to półtora.
70, 51, no. Dobra. To pole będzie powiększone, tak. Tak, bo jak jest możliwość, to się powiększa. Kupi się sąsiadów obok dwóch i będzie powiększone. Tak, będzie powiększone to pole, bo potrzebny mi taki, no. Tutaj bym mógł pokupić tych pól, ale na razie musimy w maszyny trochę iść, bo słabiutko mamy, park maszynowy słaby. Jak będą zboże dawać po 100% wszędzie, to nawożenia to będzie balando, no. Rozsiewacz do nawozu kupiony. Do wapna kupiony, bo to jeden, dwa w jednym, także no bajka po prostu. Siewnik może trochę przymaławy, ale obrobimy. Jeszcze ten sezon nim pociągniemy. Następny się najwyżej kupi ten 8 metrów ciągany. Albo zobaczymy, no. Znajdzie się jakiś siewnik 4 metry, tylko nie ten. Także zobaczmy. Także zobaczymy, jak to wszystko się ułoży. O, dobra. Widzowie. Będzie jeszcze, że zbiornik to będzie na stówę. Zobaczymy, bo to światło są, już się przeraził, że nie ma ładowania. Gdzie taka bestia do ładowania nie działa, no nie? Jaś.
Także widzicie, widzowie, zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie. Nawozy mam. To tam tylko część będę musiał dokupić. Także widzicie, chcę tutaj tylko to na odcinku skończyć. Także widzicie, widzowie, tak to wygląda. Pokończymy to. Patrzcie, zobaczymy, ile teraz Claas kosztuje. Mówię wam, że to jeszcze, no, z dniem na dzień maleje jego wartość. A tak gonię tego za grosze go tutaj. Albo zostanie, będzie w gospodarstwie. No pewnie zostawię go. Albo go rozwalę i go sprzedam. Na części do jadbudy, na złom pójdzie. Tak, na złom najwyżej pójdzie ten kombajn, bo on pieniędzy nie był warty. Jak on się dość psuje, widzowie. Dość do chłopaków na serwis jeżdżę. Mówią, to jest wina produkcji, wada jakaś, której nie umie nikt z nich naprawić na serwisie, także no. Także no. Nieciekawie. Także widzicie, widzowie, tak to wygląda. Kombajnujemy. Dobra, widzowie. Ja sobie będę tutaj kosił dalej, także łapkujcie, subskrybujcie, udostępniajcie. Ja się oczywiście z wami żegnam. Udostępniajcie mój kanał znajomym, żeby... Czekajcie. Udostępniajcie mój kanał znajomym, żeby być na bieżąco, żebyśmy wbili przynajmniej 1100 subskrypcji. Taki mam cel. Widzowie, dobijmy ten cel. Vlogów będzie na pewno więcej z rolnictwa w tym roku, także cały czas jak jestem na wsi, czy coś nagrywam, także Także sobie zobaczycie, widzowie. Także trzymajcie się, do zobaczenia, ludziska. Pamiętajcie o łapce w górze i subskrypcji mojego kanału. Lecimy po 1100 subskrypcji. Jak wam by się udało wbić, mordeczki, to super. Dlatego, że trzeba się rozwijać, nie stać w miejscu. Trzymajcie się, do zobaczyska.